W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry, zastanówmy się dziś chwilę nad tytułem patronki naszego bydgoskiego Kościoła. Maryja, Matka Pięknej Miłości. Cóż to znaczy? Powszechnie wiadomo, iż Maryja jest matką naszego Pana Jezusa Chrystusa. A On jako Bóg jest miłością. Ale dlaczego ta piękna miłość? Otóż najpełniej ta miłość wyraża się na krzyżu. Piękna miłość to, mówiąc innymi słowy, miłość z krzyża. Miłość czysta, bezinteresowna, bez reszty oddana do końca. A dlaczego Maryja jest matką pięknej miłości? Nie tylko dlatego, że jest matką w znaczeniu dosłownym Jezusa Chrystusa, że Jego fizycznie poczęła i urodziła, ale przede wszystkim dlatego, iż tak została wyposażona przez Ducha Świętego, że współbrzmi doskonale z Synem. Jej niepokalane serce jest w sposób wspaniały dostrojone do Najświętszego Serca Zbawiciela. I ona też była najbliżej Syna wtedy, kiedy On po raz pierwszy tę jedyną, zawsze tę samą, ponawianą w czasie każdej mszy świętej, Najświętszą ofiarę składał na ołtarzu krzyża. Krzyż to pierwszy ołtarz i tam się po raz pierwszy dokonała Najświętsza ofiara, ta, która ciągle dokonuje się w każdej mszy świętej. To też przyjrzyjmy się Maryi, Matce Pięknej Miłości, jej postawie. Niech ona będzie dla nas wzorem, abyśmy mogli ją naśladować. W jaki sposób Maryja uczestniczy w tej mszy świętej? W jaki też sposób trwa na adoracji, bo ona trwa ciągle przy swoim Synu, zapatrzona w Niego, obecna przy Nim. To jest nic innego jak adoracja, ta sama, którą, na której my trwamy przed Najświętszym Sakramentem. To też starajmy się zapatrzyć w Matkę Bożą i brać z niej przykład. Maryja stoi pod krzyżem wyciszona.
Cała cicha, skupiona, nie domaga się lepszej jakości mikrofonu, bo czegoś tam nie słychać. Żadne słowa nie są potrzebne. Nie rusza się, nie przechodzi z jednego miejsca w drugie, niczego nie wnosi, nie przenosi, nie czyta komentarzy. I wielu współcześnie powiedziałoby, że w takim razie nie uczestniczy aktywnie we mszy świętej. I to jest wielkie nieporozumienie, bo Matka Boża uczestniczy najaktywniej, jak to tylko sobie można wyobrazić, w Najświętszej Ofierze Syna. To jest najbardziej aktywne i najbardziej świadome uczestnictwo. Ona doskonale rozumie, co tam się dzieje na krzyżu. I bardzo aktywnie uczestniczy, ale to jest aktywność wewnętrzna, to jest, ak- to jest aktywność głębi, a nie tylko zewnętrzna i powierzchowna. Przede wszystkim Maria trwa zatopiona w kontemplacji. Jak mówi ewangelista, i rozważała wszystkie te sprawy w swoim sercu. To inaczej oznacza kontemplację. Matka Boża jest największą mistyczką wszechczasów i jest mistrzynią kontemplacji. Wyciszona po prostu trwa i wszystko rozumie. Ona ma wewnętrzne światło. Nie musi słuchać żadnych wywodów, słów, komentarzy, niczego. Ona po prostu jest obecna i chłonie, i przeżywa, i uczestniczy bezpośrednio, jak najbliżej i jak najgłębiej w tej jedynej, najświętszej ofierze. To jest prawdziwe uczestnictwo. A tam dalej, wokół krzyża, zgromadzeni są ci, którzy krzyczeli: ukrzyżuj go, którzy czynią wielki zgiełk, domagają się, żeby zobaczyć, usłyszeć, co tam się dzieje, co on powiedział, czy Eliasza woła, czy coś innego. Tam jest wielki hałas i poruszenie. Ale Maryja nie wyprowadza tłumów na żadne stadiony, nie każe pląsać, tańczyć, nic z tych rzeczy. Ona trwa zatopiona, sercem wyciszonym ogarnia wszystko. W sobie nosi miłość i to wewnętrzne, przedziwne światło. To też my uczmy się od Maryi. Za jej przykładem. Niech Matka Pięknej Miłości będzie dla nas wzorem. I za przyczyną właśnie jej, Matki Pięknej Miłości i naszej ukochanej Matki, Mistrzyni, nauczycielki, prośmy Pana o dar modlitwy prostoty, abyśmy potrafili przyjść na adorację Najświętszego Sakramentu I nie spoglądać nerwowo na zegarek i nie nudzić się, lecz trwać w uniesieniu z tym wewnętrznym światem i więcej rozumieć na świecie. Prośmy też o łaskę wyciszenia naszych serc i takiego w głębi właśnie, kontemplacyjnego, aktywnego uczestnictwa w jedynej Najświętszej Ofierze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.